I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in and shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking
Cześć, tu Bobru, witam was ponownie w Dust An Elysian Tail. Jak pamiętacie, ostatnio troszkę zapoznaliśmy się z naszymi postaciami, z naszym głównym bohaterem Dustem, z ostrzem Arahu, czy jak to tam się nazywało, oraz z Fidgetem, czyli tą naszą latającą wróżką, która wygląda trochę jak połączenie Tailsa z Sonika i dinozaura latającego. Tak czy siak, ogólnie okazuje się, że gra jest trochę ograniczona przez to, że trzeba... Będę musiał jakoś pilnować się, żeby save'u, kończyć odcinki przy save'ach, a wiecie jak to jest, może wyjść czasami dwadzieścia minut, może wyjść czterdzieści przez to, więc to mi średnio się trochę podoba, no ale będę się starał, jak będzie około dwadzieścia minut odcinka, właśnie zatrzymywać się i przy takich save'ach i kończyć, bo tylko przy takich można zasave'ować grę. No i dobra, lecimy, zobaczymy co tam jeszcze mamy do zrobienia. Tam chyba musimy zdobyć jeszcze klucz. A my tego klucza na razie nie mamy. A, nam się tutaj kończy moc. Musimy odpocząć. Dobra, idziemy normalnie. Naszym celem teraz według miecza jest dojście do jakiejś wioski, gdzie dowiemy się trochę o swojej przyszło- przeszłości. Wow. No escape. Co to jest J, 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 J? A, J-em można też walczyć, no rozumiem. Wow. Musieliśmy się uleczyć. Kiepsko u nas z życiem było. No, czekajcie. Jak to się ekwipunek odpalało? E, tak, ogólnie tutaj musiałem od nowa przejść, więc te wszystkie wskazówki nam się jeszcze raz pokażą. O, coś, coś, jakąś włóczkę znaleźliśmy. Nie wiem, do czego to będzie jeszcze. Dust to Dust. A, no tak, to jest nasz quest aktywny, tutaj mapka oczywiście. E, czekajcie, gdzie są tu... O właśnie, to chciałem tutaj. Te owocki, które nam dała Fidget.
Wow, jest ciężko. A w sumie dałem stać poziom trudności, że nie powinienem się dziwić. Dobra, critical hit. O, sieka się zaczyna, szczerze powiedziawszy. A, to jest ten Rising Phoenix. Fajnie. Kombosy są przyjemne. A wiem, że jeszcze będą o wiele bardziej rozbudowane, że tak powiem. O, babeczka. Tasty Cupcake. sześćdziesiąt H P nam respi, okej. Materiałów sporo już znaleźliśmy. Jakiś barwnik, jakiś scrap, scrap metal, e, papier, e, imp hide. Nie wiem, podkowa impa, no. Czy my z impami jakimiś walczymy, wychodzi na to. Jestem ciekaw, gdzie ten klucz znaleźć. Czy to ja coś ominąłem, że tak powiem, czy... Bo wyszedł, patrzcie. Aha, dobra, mniejsza o to. O, nowa umiejętność.
Hold here, Dust. You have unlocked a new ability. Bear witness to the Dust Storm.
Poczekaj, Dust. Odblokowałeś nową umiejętność. E, coś tam, coś tam, Dust Storm. Czyli mamy jakąś po prostu nową umiejętność. Wow! Jak to zrobić?
I like it.
Podoba mi się to.
Hold the secondary attack to perform the Dust Storm. But beware, skilled as you may be, you cannot maintain the storm for long without hurting yourself.
E, przytrzymaj prawy przycisk myszy, żeby zacząć Dust Storm. Ale uważaj. E, twoje umiejętności mogą nie, nie, nie pozwolić ci utrzymać sztormu tak długo, żeby nie zacząć krzywdzić samego siebie.
In that case, maybe I can help. If you press the super ballistic fidget action button of power, I'll perform an attack so spectacularly awesome that it'll produce emotions you didn't even know existed.
E, w tym przypadku chyba mogę pomóc. Jeżeli naciśniesz jakiś klawisz, którego nie mam na myszce, e, z, zacznę atak tak bardzo spektakularnie niesamowity, że to będzie, że to w, że to <laughs> Jezu, brakuje mi słowa. E, wywrze na tobie takie emocje, jakich nigdy jeszcze nie doznałeś.
Please contain yourselves as I demonstrate.
Proszę, skup się na tym, a ja ci pokażę. No. O!
That was, uh, very pretty.
To było bardzo piękne.
Hmm. Well, maybe I'll just keep the rest of my repertoire to myself.
Hmm. Jeżeli tak, to może zatrzymam resztę swoich mocy dla siebie.
I'm sorry, Fidget.
I'm sure it'll come in handy somehow.
Przepraszam, Fidget. Myślę, że... Jestem pewien, że to jeszcze jakoś się przyda.
Actually, Dust, between the three of us, this could be quite useful.
Tak właściwie teraz, pomiędzy na, naszą trójką, to może być przydatne.
The Dust Storm can manipulate Fidget's projectile into a more powerful attack. Observe.
Yy, Dust Storm może manipulować atakami, yy, lotem i siłą ataków Fidget. Obserwuj. Wow.
Wow!
Wow.
Oh, by the way, every time I use my power, it'll use up a bit of energy meter. You can recharge the meter with melee combos.
O! Tak swoją drogą, każdego razu, kiedy użyję mojej mocy, e, to zużyję trochę paska energii. Możesz go odnawiać e, za pomocą ataków wręcz.
Yes, Dust. Between your combos and Fidget's own powers, you can achieve a higher hit chain, which will yield bonus experience after each battle.
Tak, Dust. E, e, pomiędzy twoimi kombosami i e, mocami Fidget możesz, e, znaczy dzięki tym dwóm rzeczom możesz e, osiągnąć wyższy łańcuch, e, no, wyższy kombos, e, co da ci więcej doświadczenia po każdej bitwie, walce.
However, if you are struck by an enemy, the chain will be broken and you will lose your bonus experience.
Jednak kiedy zostaniesz zaatakowany przez wroga, e, łańcuszek zostanie przełamany i ty stracisz swoje bonusowe doświadczenie po walce.
All right, I think I understand.
W porządku, wydaje mi się, że rozumiem.
If this is all too much for you, you can check out the help screen via the pause menu.
E, wydaje mi się, że to zbyt dużo dla ciebie. Możesz sprawdzić e, menu pomocy na, na, pauz, na menu pauzy przez naciśnięcie Escape.
Thanks, Fidget. I'll take a look if I'm ever in trouble.
Dzięki, Fidget. E, rozejrzę się tam, jeżeli będę miał kłopoty. Wow, to jest świetne. Chain broken.
Whoa, what was that? Did you just hit yourself?
O, co się stało? Czy ty się właśnie uderzyłeś?
Dust, you must take care. Even the greatest of Cannot maintain the dust storm for that long.
Dust, musisz uważać. Nawet najwywie-, najlepsi, e, miecznicy nie mogą e, używać Dust Stormu tak długo.
Ah, yeah, okay. I'll try to be more careful.
A, e, okej. Postaram się być bardziej ostrożny.
Keep an eye on your color. If you start turning red and the screen begins to shake, you're close to losing it.
Uważaj. E, zwracaj uwagę na kolory. Jeżeli tw-, jeżeli zaczniesz być czerwony, no chodzi o pasek oczywiście, a twój ekran zacznie się trząść, jesteś bliski do przegrania. O. Wow. Dobra. Się wyhealowaliśmy. E, ja sobie później... A czekajcie, czemu nam na niektóre obszary się na niebiesko świecą, a niektóre nie? Jestem to ciekaw. Aha, to chyba chodzi o to, czy pokonaliśmy wszystkich wrogów na danym obszarze. Chociaż nie, my ich pokonaliśmy, to jest... Spoko jest. Czekajcie, ustawimy sobie coś na szybkie leczen-, leczonko, babeczkę może. Dobra. Ale ich tu dużo jest, tych wrogów. Dobra, jest świetnie. O cholera, bycie. Padł? Nie. Jestem ciekaw, czy mogę coś z tym, e, że tak powiem... Wow. Wow. Chyba zginęliśmy. Tak. To może ciężkie, jeżeli tak. Jeszcze mam telefon teraz, więc muszę zrobić sekundowe cięcie, zaraz wracamy. Okej, wracamy. Przepraszam was za ten, że tak powiem ten, e, za te cięcie. No i dobra, teraz będziemy musieli jeszcze raz to przesłuchać, jednym słowem. Jeszcze raz to przejść, o Boże, to był mój błąd. Jeszcze nie mam teraz tego, tego. Ach.
Dobra, będę musiał po prostu bardziej na siebie uważać, jednym słowem. Odparcie ten nas próbuje przeskakiwać. Słuchajcie, muszę szybko to zmienić. Od razu też żarełko. Dobra. Nie, teraz będę po prostu musiał być bardziej ostrożny. Muszę pamiętać, że to jest, nie jest najłatwiejszy poziom trudności. I że muszę trochę baczyć na swoje zdrowie. Dobra, jest świetnie na razie. Dobra, teraz szybko to pominę po prostu.
I like
Hold the...
In that, please.
<laughs> Ale to jest <laughs> świetne.
that was.
Hmm. Well,
I'm sorry.
Actually, the
Ja muszę najpierw puszczać jej umiejętność, dopiero później to, co ona
oh, by the
Yes, Dust.
e, chce.
However,
All right.
if this is.
Thank.
sto dwadzieścia siedem, wow. Niezły chain mi wyszedł. Wow, to jest świetne. O, coś wypadło dużego, jakiś H. Blueprints, czyli znowu są schematy, jak e, daję na to w Rogue Legacy. Ja później sobie ogarnę ten... Dobra. Nie wiem, czy tam to zabiliśmy, ale też jest świetna. Fajne kombosy można robić z tą y, całą Fidget. O, jest kolejny save. Ale chyba jeszcze jest za wcześnie trochę. Zapiszmy sobie. Będzie odcinek odrobinę dłuższy. Dobra.
O fuck. Mam mało życia na razie, to, to jest lipa trochę. Okej. Najwyżej zrobimy co trzeba i się cofniemy do ostatniego checkpointa. Za pięć minut jakieś. Jo! Okej. Wow. No escape. Ja wcale nie chcę uciekać, po prostu mnie pchają te gobliny, orki, impy, czy co to to jest? O, tutaj coś mamy, jakąś notatkę. Zaraz przeczytamy. Materiały się sypią z wrogów. Co jest?
Hey, you just leveled up.
Hej, właśnie nabiłeś poziom! Fajnie.
Is that what I did? Feels good. Great even.
Czy to właśnie się stało? To jest świetne! Nie, czuję się dobrze, świetnie nawet.
As it should, Dust. You've acquired a skill gem. Open the character screen for the inventory to upgrade your abilities and become even more powerful.
Mm. Acid Shoot Test. E, właśnie otrzymałeś e, skill gem, czyli jakiś tam e, klejnot umiejętności. Otwórz e, menu postaci przez swój plecak, żeby ulepszyć swoje umiejętności i stać się jeszcze mocniejszym. Dobra. Możemy albo H P, albo atak. Dobra, załóżmy, że podbiłem sobie atak. Wow. Jeszcze, co prawda nie wrzuciłem pierwszego odcinka, ale myślę, że ta seria wam się spodoba. E, tu jakaś jest nowa notatka. Um, Leap of Faith, czyli skok wiary. Chyba. They and Iron.
Aha, jakie, kogoś gonili, pięć czy może sześciu, byli uzbrojeni po zęby i zbliżali się coraz bliżej, coraz bardziej. E, e, postać, która to pisała, do, doszła do jakiegoś tam miejsca, ale miała nogę w swoim, e, <laughs> miała strzałę w swojej nodze i e, została złapana, otoczona, zdesperowana i nie miała gdzie iść, więc wspięła się na rękę tej statuły, bo tutaj gdzieś była gdzieś statua, i zrobiła skok wiary. Wow. Klucz. Będziemy mogli się wrócić do tego. Wróćmy się teraz, wiecie, do treasure, do skarbu. I tam skończymy odcinek. Aha, tylko że teraz musimy jeszcze raz tych pokonać. Ale dobra, jest teraz dobrze, bo mocniej atakujemy. Tutaj się zasejwujemy. O kurczę, gra mi się naprawdę podoba. E, tak, over right. Później sobie H P podbijemy na pewno. To będzie przydatna sprawa. Jest świetnie. Dobra, tutaj byliśmy jeszcze niedawno. <laughs> Kurczę, ta celność w wyprowadzaniu kombosów. Okej. Pieniążki jeszcze. Wow, tu dużo ich. Kombosy są świetne. Tak cieszą oko te kombinacje ataków naszych, że to jest coś niesamowitego. Oczywiście, jeżeli macie dzisiaj rady, to e, walcie śmiało. Bo... No bo tak. Bo gra mi się podoba, ale myślę, że jeszcze paru rzeczy nie rozumiem. Na przykład e, te oznaczenia na mapie, co dokładnie znaczą. Czemu na przykład w dwóch mam niebieskie, to chodzi o to, że tam e, umiejętność znalazłem albo jest safe? Chyba o to chodzi. Tak czy siak tutaj jeszcze kawałek się cofniemy. O Jezu, <laughs> się zdygałem saren. A tutaj coś będzie jeszcze, tak?
O, nie ma wrogów. To oni może po jakimś czasie naraz znikają. Żeby... A nie, tutaj są. Wow, level up. To podbijamy sobie to. Więcej H P mamy. Dobra, otwieramy. Wow, to jest e, quick time event jakiś. Bardzo fajny. Co tutaj znaleźliśmy? Orzeszek jakiś, który daje czterdzieści życia. A coś jeszcze z takich itemków znaleźliśmy? Armora, no nie. To słucha dodatki miecza. Co to jest to? A, druga szansa taka w sumie. Materiałów zebraliśmy od cholery. I to bardzo fajnych, takich przeróżnych. Nie wiem dlaczego przy niektórych jest, e, że tak powiem, e, z ptaszek, a przy innych nie ma, no ale dobra. Teraz się wróćmy do... Czekajcie. Do save'a. I tutaj skończymy odcinek. A więc, moi kochani, mam nadzieję, że wam się podobało. Kończymy w sumie tu, gdzie zaczęliśmy, ale, ale troszkę ja jeszcze ogarniam te niektóre rzeczy. E, tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Trzym-, jeżeli tak, to nie zapominajcie o łapkę w górę. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was serdecznie, no i hej, pa pa!